Hej, cześć, witajcie, tutaj IgiHaker. Dziś gramy w Big Paintball. No i jak patrzę, to jest Winter Update. Gram na telefonie, bo jest wygodniej dużo. Ja też polecam grać w Big Paintball na telefonie. No a to zaczynamy. Tak, to jest najlepsza strategia. Pozwólcie tylko, że ja przesunę sobie to kamerę. Dobra, o nie. Dobra, snajper sobie wezmę. Snajperka najlepsza na dystans. I zaczyna się Cirilo. Jedzie jak Cirilo. Cirilo jak nienormalny. No. Aha. Pięknie. I nie dostawiam mojej. Jak poprawili snajperkę! Jak patrzyłem, to ona miała mocny, normalny zoom. Co? Jak można tak wycelować? Co by wziąć ją tak na daleko, żeby ją zastrzelić? No tylko snajperka. 90 wezmę i rozwalę to. Tak się bawimy? Dobra, nie, ja chcę dednąć. Biorę P90. Aha! Dobra, rozwalony. Dronicja. Aha! Przez ścianę? Aha, czyli ona sobie stoi po prostu. Ona sobie stoi za ścianą. Jakby nigdy nic. Mam nadzieję, że to nie... Ech, naprawdę. Pięknie.
Nie wierzycie w takie rzeczy. Czy do takich botów. No właśnie, którzy piszą, no i bo ktoś wchodzi na taką stronkę i potem wiecie, traci konto, bo dostał skama. O nie. Da, to mi się wydaje, że minigun powinien być dobry, żeby zabić tego kampera. Tu na pewno będą komentarze na tym filmie, a więc będziecie mogli pisać propozycje na kolejny odcinek. Dobra. Musimy to pilnować. Okej, teraz się nie przedostałem tu. Grałem w to kilka miesięcy, a więc... O nie. A więc mogę trochę być noobem. Powiększam. Tak jak myślałem. Dobra, raz. A biorę AK. Dostał. Leży. Ale co z tego, że ktoś może podbić się dronem i no. I wtedy nie ma wszyscy zapewne wtedy. Dobra, pyk. O, tak. Pięknie. No pięknie po prostu. Aha. Dobra, na górze jest i na dole. Wiedziałem, że jak będzie. Dobra, to teraz jaką broń by można wziąć? Dobra. Podwójne, żeby jak najszybciej strzelać. Mhm. O nie. Jest, dostał, dostał, dostał. O nie.
Co? Co? Przez ściany? Ej, te drony są nienormalne jakieś. Nie Dlaczego oni dodali te drony? No scope. Niezłego no scope'a walnąłem po prostu. Tu przyszedłem i psz. Chociaż w tej grze głównie się no scope'uje. Jak ktoś nie wie, co to jest no scope, to to jest trafienie bez celowania ze snajperki na przykład. Lub innej broni, bo w Fortnite ciężko trafić takim AK. To co proszę. No dobra. To widzimy się w następnej. Dobra, to jesteśmy Nuketown. Ja już poleciałem i strzelam. O kurde. Ale nieźle walnąłem tą petardę. Tutaj pociski bez celowania lecą idealnie prosto, tylko zatrzymują się, bo ten rozrzut jest taki słaby. A w Fortnite to leci randomowo, kiedy nie celujesz. Moje ulubione to są te dwa pistolety, bo strzelają tak, strzelają dosyć wolno, ale są bardzo celne. Widzicie? O tym właśnie mówię, że one są bardzo celne. Ale polecam wam brać te pistolety, bo kosztują chyba 150 tysięcy, a są bardzo dobre na daleki dystans. O, widzicie? Kolejny no-scope poleciał z tych pistoletów. A kiedy bez celowania bardzo ciężko wycelować. No bo wiecie, to taka wolna broń. Aha. Nienawidzę tych kamperów.
Jak? O, jakby co, to przepraszam za te lagi. Na tym mi trochę szwankuje. Jakbym ja teraz dostał jakąś petardę od tego gościa, kiedy on siedzi sobie tam w okienku, to ja bym się nie zdziwił, bo on ma aimbota. Doda tutaj. Typy, spokojniej. Dobra, tamten. Ale dobra, biorę snajpę. Dalej activated. Na fioletowo świecą się wrogowie, jak wiem. Kiedyś świecili na czerwono. Co? Jaką mi snajpę ty by dał? To ja lecę tutaj. O nie. No scope! Co? Jakiego no scope'a walnąłem? Widzę typa i pierwsze co to strzelam, a tu no scope wylatuje. No nie. Oczywiście. Tutaj Widziałem, jak to się leci, a oni... Widziałem, jak ktoś przeleciał całą mapę. Dobra, dual pistolety są najlepsze. Bo zobaczcie, jak strzelają, a jak celnie. To jest po prostu cudo. Aha. To pięknie nie zauważyłem typa. O, level up. Może teraz tego akacza mi coś pójdzie. Tak, poszedł no scope. Aha, typ chodzi i snajper. To jest chodzący snajper. I widziałem kogoś.
Dobra, nie ma. Ej, postawię gdzieś tutaj sentry, żeby ludzie typy mi tutaj nie włazili. O nie. Uff, daddy. O nie, zajdą mnie od pleców. Dobra, cyk. Oby ten snajper mi nie dał tej snajper. Co? Jak? Możecie mi wytłumaczyć? O nie, ktoś jest na górze. To jest bardzo dobry sposób odkryć kogoś. I ty się pomyślisz, że mi uciekniesz? To ten snajper tyle fragów robi? Co? Co? Jak można być takim snajperem? No dobra, no scope, to wtedy jesteś totalnym snajperem. Okej, ale zaraz kończymy. My, ponieważ film nie może trwać 20 minut, no bo wiecie, po prostu to będzie taki problem, że jakoś sezon lub dwa sezony temu w Brawl Stars chciałem wstawić filmik, który trwał z 20 minut i pokazało mi się, nie jest on publiczny, ponieważ film był za długi, a więc 15 minuta i kończę, a więc lecę, spróbuję zrobić ostatniego fraga. To są moje wyniki. 9 fragów. O nie. Mógłbym dostać. No nie jest źle, typy robi z akacza.
Dostał. Celowanie. Ale to celowanie jest takie nie OP. No to zejdę go. Dronem. A może posiedzimy do 16 minuty, dopóki jak zginę. Dobra. Dobra, poleciał. Tak, no to to jest koniec odcinka. Pa, pa. Pamiętajcie wydać w komentarzu, w jaką grę następną zagramy, a my kończymy.